Więc witajcie w kolejnym dniu i jesteśmy przed Kauflandem. No bo się okazało, że w torbie, w której miały być klapki, klapek nie ma. Więc musimy sobie zakupić te buciki do pływania. To idziemy do Kauflanda. Myślę, że tam jakieś będą. Mamy taką nadzieję, bo jest niedziela, więc ciężko może być ze sklepem. A no możesz wziąć kosz. Idziemy. O, jaki tu wybór roślin jest. Może coś sobie do domu wezmę. Idziemy po klapki. A gdzie będą klapki?
Nie wiem. Tam będą to.
Jaki wybór mąk. Wybór wszystkich. O, alkohole. Znaczy się piwa. O, jakieś kosze są. Może w takich koszach będą klapki, co?
Co?
W takich koszach mogą być. No wszystko, a kla... O! A ja znalazłam. pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Tylko jakieś takie małe. To chyba dziecięce. A to są tylko dziecięce. No.
No to dla ciebie starszym jakiś, nie? No tutaj są rzeczy.
A, przegapiłam. I co? O, to takie jak masz w domu?
I co?
Nie, to takie jak Daniel ma.
Nie wiem.
A weź się przesuń.
czterdzieści pięć. czterdzieści dwa to było.
Jak? No też bym chciała jakieś ładne, może różowe.
Co to jest L?
Hmm?
A jaki to będzie rozmiar L na...
Dobra, w poszukiwaniu klapków trzeba. Trzy wiki są w środku. Mam! Dobra, idziemy po jakąś bułę dla dziecka, dużego dziecka. I idziemy się plażować. Idziemy na psią plażę. Na plażę dla psów. No i plaża jest dosyć daleko od nas oddalona. My w ogóle mieszkamy na takim miejscu, że wszystko jest <laughs> daleko oddalone, ale widzieliśmy rano krowy. Więc, o, tam jakiś, co tam jest? Co to jest? Jakaś, jak pasztownia?
Basztownię. Tak, to musimy zobaczyć.
Ja tam widzę wieżę na telefon.
Na basztownię.
<laughs> Wieżę przesyłową, bynajmniej. Od naszego miasteczka jest dziewięć kilometrów do centrum miasta, do Szybienika, Sibienika i mamy potem jeszcze następne dziesięć kilometrów czy dwanaście do Vodic i tam znaleźliśmy plażę dla psów, więc jedziemy ją obadać. No klimat jest iście wakacyjny, jest ile stopni?
dwadzieścia osiem.
dwadzieścia osiem. A która godzina?
Jeszcze nie ma jedenaście.
Nie ma jedenastej, więc jest ciepło, przyjemnie. Prawdopodobnie będzie można schłodzić się w wodzie. I będziemy się chyba widzieli na tej plaży zaraz, bo pieski tu nam sapią. O, Lidl. O, Lidl.
Byliśmy wczoraj w Lidlu, ale nasz Lidl był biedny. O, i to jest to. Patrzcie, co tutaj widać.
Pod tym Lidlu byliśmy.
Nie.
Tak.
Tak?
Tak. Czyli można na skróty jechać.
No, można, ale ty chciałaś koniecznie do Kauflanda.
Chciałem kapcie.
No, ja też się kapcie. <laughs> Bez kapci jest niebezpiecznie. Więc u nas pod Lidlem ewentualnie są krzaki, a nie wiem, czy widzieliście, tu pod Lidlem były agawa. Spójrzcie, jaki tu widok jest. I ilu motocyklistów.
No, fajnie.
No, są wysepki. Ciekawe, jaka będzie ta plaża, czy na otwarte morze, czy na jakieś wyspy. No i koniec widoków. Znaczy się widoki są, tylko mniej okazałe. Dobrze, myślę, że będziemy się już widzieli na plaży. Już pokaż się, już sapie, już się zmęczył. Jeszcze nie wysiadł z auta, ale się zmęczył, powiedz. Ale intensywnie biegał dziś rano za patykiem. Na plaży. No i ona jest w remoncie. To jeszcze nie jest początek sezonu, więc wszystko jest dopiero szykowane. Idą jakieś nasadzenia, pierwsze drzewka już są. <laughs> Ale widać, że jest jeszcze sporo wykopanego i no, jeszcze dużo przed nimi. Tam, tam jest parking, tam zaparkowaliśmy. Parkomaty jeszcze są wyłączone. I w sumie jesteśmy przy miasteczku Vodice i to miasteczko jest z tamtej strony. Widok jest fajny. Jeszcze poszliśmy po namiot dla psów. W ogóle większość rzeczy naszych jesteśmy totalnie zapakowani. Większość naszych rzeczy to są rzeczy dla psów. Już wam pokazuję. Zejdź! Ej! Już! Zaraz rozłożymy kocyk. Miska z wodą musi być, już piją. Ledwo co wyszły <laughs> z parkingu, już im się pić zachciało. O! Biegnie. Biegnie obiekt numer dwa. Już patyka znalazł, więc raczej są szczęśliwe. Nawet w tym roku mam własne kapoki. Już jest pierwszy raz nad morzem, więc pierwszy raz będzie się plażował. Widzę, że pierwsi plażowicze idą. Mamy godzinę jedenastą, jest chyba jakieś dwadzieścia osiem stopni, więc temperatura cały czas rośnie. Morze ładne, zaraz sobie wejdziemy i zobaczymy, ale pierw się rozłożymy ze wszystkim. Była jakaś ostra impreza. Pokaż kraba. Ja się nie chcę... O, tam w środku jest krab. O, wychodzi. Widać mu szczypce. No nie chcę się zoomować. O, jest. Ruszasz. Co tam robi Yoshi? Plażuje się. Och, to się wyluzował. Byłeś, jest, byłeś już w wodzie. Przyznaj się, jesteś mokry. Ty też byłaś w wodzie? Idziemy zobaczyć wodę. Tylko tak, żebyśmy się nie wywrócili i ogarnęli, czy jeżowce są. Gdzie wy tam włazicie? To chyba takie specjalne baseny dla psów. O, Molly już jest zajęta. Intensywnie walczy z kamykami. Taki brodzik specjalnie dla ciebie chyba, Molly, co? Krzywdy sobie nie zrobisz, a będziesz miała radochę. No, zobaczymy, co jest tam dalej. Dalej jest dalej woda. Ile tu wody? A jaki wiatr? A dobrze, przynajmniej nie jest tak gorąco. Wysepki.
Pełno żaglówek. Mnóstwo żaglówek. No. Ładnie. A co ty tam robisz? Co tam robi Yoshi? Plażuje się. Och, młody się plażuje. Byłeś, jest, byłeś już w wodzie. Przyznaj się, jesteś mokry. Ty też byłaś w wodzie? Idziemy zobaczyć wodę. Tylko tak, żebyśmy się nie wywrócili i ogarnęli, czy jeżowce są. Gdzie wy tam włazicie? To chyba takie specjalne baseny dla psów. O, Molly już jest zajęta. Intensywnie walczy z kamykami. Taki brodzik specjalnie dla ciebie chyba, Molly, co? Krzywdy sobie nie zrobisz, a będziesz miała radochę. No, zobaczymy, co jest tam dalej. Dalej jest dalej woda. Ile tu wody? A jaki wiatr? A dobrze, przynajmniej nie jest tak gorąco. Wysepki. Pełno żaglówek. Mnóstwo żaglówek. No. Ładnie. Postanowiliśmy, że kawałek się przejdziemy. I to jest dosyć niedaleko od naszej plaży, w sumie jakieś sto metrów. A już zobaczcie, jaki luksus. Jest płytka zamiast kamieni. No widok oczywiście też jest zawsze piękny. I taki fajny mostek przed nami. I to jest właśnie, za tym mostkiem już jest plaża dla psów. No wszystko jeszcze jest pozamykane, tak jakby, <laughs> jakby jeszcze, no, no jeszcze z dwa tygodnie do sezonu. Pieski zadowolone, spacerują. Podziwiam tu widoki, Boże święty. A jak wieje, na tej plaży wieje. Na tej z tyłu w ogóle nie wiało i czuć upał. Tu wieje, bo wszystko jest otwarte. Już wam pokazuję, co to za plaża. Jak się nie zabije o psy, o, które mi tu drogę zastępują. Tak się nazywa ta plaża. Psy nie mogą się pływać, ale przypuszczam, że mogą spacerować. I taki fajny półwysepik. No tam nie wieje, jest bardzo przyjemnie. Pewnie przez to, że te krzaki, wszystko przez krzaki osłonięte. Dobra, idziemy dalej. Tutaj I widzicie tą chmurę? I tam czasem grzmi. I ta chmura idzie pomału w naszym kierunku, więc stwierdziliśmy, żeby mocno nie zmoknąć, to będziemy się pomału zbierać. I tak już jest po piętnastej, dobrze, to myślę, że ten dzień plażowania na dziś. Chorwacka flaga. Jesteśmy znowu kawałek dalej od tej naszej plaży. Będziemy już wracać, jak wspominałam, bo tam nie zapowiada się ciekawie, ale spójrzcie, jakie to są ładne kwiaty. Pełno drzew oliwnych i tutaj już kwitną, czuć jak ładnie pachną. Te różowe kwiatki też fajnie wyglądają i też ładnie pachną. Coś jak malwy. Aż miło na nie popatrzeć, a jakie morze. A teraz spójrzcie tu, jak fajnie jest. Taki cały jakby ośrodek. Fajne parasolki. Jakaś mała przystań. Deszczu nie było. Okazało się, że pokropiło chwilę, ale to jak wracaliśmy autem i to w sumie nawet nie w tym miejscu, co byliśmy, zaczęło kropić, więc my pomału się zadomawiamy. Tam są flamingi i zaraz będziemy w basenie. O. Niektórzy już są w basenie. No dobra, jeszcze mamy dwa kółka, więc ja chyba będę pomału zakończać ten dzień. Będziemy się tu teraz chwilę jeszcze basenować, ochłoniemy trochę. Psy się wykończyły na tym słonku, które było. I w ogóle dalej słońce mi świeci w twarz. Która jest godzina?
Nie ma pojęcia.
A, no to, no to ta właśnie jest godzina. Coś po szóstej. Czyli ja już się na dzisiaj z wami żegnam i widzimy się jutro.